Kolejna kwestia wprowadzenia tego przepisu. Jak wiesz, w ewolucji piłki ręcznej zwiększyła się kadra meczowa z 14 do 16. To było bodajże w 2011 roku albo w 2010.
Jakoś tak.
A teraz pytanie jest, czy w związku z dołożeniem nowej regulacji, która jednak zmieni trochę strukturę drużyny, czy nie powinno się zwiększyć tej kadry do 18 zawodników?
Znaczy, wiesz, to jest jakby kwestia spotkania się wszystkich prezesów Superligi, którzy są jakby współudziałowcami Superligi. Jeśli <laughs> oni ustalą, że my chcemy, żeby kadra była 18-meczowa, to wprowadzenie takiego przepisu.
No tak, tylko że za tym idą koszty, wiesz o tym.
No ale no coś za coś. Jeśli...
Które będzie ponosił nie regulator, a klub.
No więc teraz z powrotem wrócimy do sytuacji takiej, że ta regulacja dotyczy Superligi.
Tak jest.
W związku z tym, czy wprowadzenie, no,
Co ciekawe jeszcze <laughs> dodam, w pierwszej wersji pomysłu było tak, że jakby były play-offy, które zostały ponownie odroczone o kolejny sezon, czyli w 2022 roku teraz nie ma, w 2023 też ich nie będzie i dopiero może wejdą w przyszłym, po następnym sezonie, to ta regulacja nie dotyczyłaby na przykład meczów play-offu, co jest dla mnie też takim trochę dziwnym założeniem.
znaczy no potrafię to zrozumieć, żeby jednak play-offy i mecze o medale już były rozgrywane według takich zasad, jak gra się w pucharach europejskich.
Ale generalnie jak się popatrzy na to, jak trenerzy wprowadzają zawodników w polskiej Superlidze, jak są ci zawodnicy prowadzeni, to nie jest tak, że trzeba trenerom narzucać taki przepis o wprowadzeniu młodzieżowca, bo oni sami naturalnie wiedzą, sami przeszli nieraz szkołę, sami, tak jak ty doskonale wiesz, że to musi być proces. Ten zawodnik musi być w zasadzie wprowadzony w naturalny sposób, pasujący do danej drużyny w danym momencie.
Tak, tylko
My mówimy o młodych ludziach, których nie do końca jeszcze wyszkolonych, a szkolenie Od tego procesu przejścia, załóżmy z juniora starszego kiedyś, teraz juniora, do takiego pełnokrwistego seniora, to są 3-4 lata nie jest.
4 lata.
Niejednokrotnie.
Znaczy ja wiem z własnego doświadczenia, że...
I to jest kwestia też, jak ci zawodnicy grają i z kim grają, bo jeżeli to są zawodnicy pokroju Krzysia Komarzewskiego czy Mikołaja Czaplińskiego, którzy grają w reprezentacji Orlen Wisły Płock i mają okazję stykać się z drużynami europejskimi i trenować się z dobrymi zawodnikami, reprezentantami kraju, to o ich rozwój można powiedzieć, nie możemy się martwić. A jeżeli, tak jak wcześniej zauważyłeś, tutaj kwestię tego, że drużyny, które nie grają w pucharach europejskich, no ten problem mają z robieniem kolejnych kroków do przodu. I czy tu nie kłania się właśnie cały czas problem całej jakości, nazwijmy to, Superligi oczywiście, nie mając tu nic złego na myśli.
Znaczy, wiesz, na ten przepis, tak jak wcześniej powiedziałem, trzeba wszystkie kluby ze szczególnym uwzględnieniem klubów, które są na pozycjach 1-3 w Superlidze, no one muszą wziąć na siebie także współodpowiedzialność za losy reprezentacji Polski.
Znaczy
Bo wiesz, dla mnie jest troszeczkę...
a dlaczego drużyna, która jest na szóstym, siódmym, ósmym miejscu, tej odpowiedzialności ma nie brać?
Ale nie bierze, bo my...
Dzisiaj nagrywając ten program, mamy już rozstrzygnięte pudło w Superlidze. Jeszcze zostało 11 serii do rozegrania.
Tak. Pierwsze 3 miejsca już są rozstrzygnięte.
Już są 3 pierwsze miejsca. To chyba nie tak powinno wyglądać.
Znaczy wiesz, znowu będziemy wracać do rozmów, czy jednak nie lepsze były play-offy.
Ale my rozmawiamy o <laughs> przepisie o młodzieżowcu i teraz pytanie jest, czy ten przepis o młodzieżowcu, przepis o obowiązkowym młodzieżowcu w drużynie zmieni tą geografię w Superlidze i że w przyszłym sezonie też w połowie marca nie będziemy znać już rozstrzygnięcia medalowego.
Ja nie sądzę, żeby to było aż taki wpływ miał ten przepis. Natomiast no dla mnie, ale wiesz, dla mnie jest niepokojące, dla mnie jest bardzo niepokojące, jeśli najbogatsze czy najlepsze kluby, no najlepsze i najbogatsze, bo to jest równoznaczne akurat, zaczynają sprowadzać 17-latków z Islandii, Nigerii, Serbii.
No ale zakładam, ale ci, którzy chcą go wprowadzić, ale masz świadomość, dlaczego to jest. No sam byłeś prezesem klubu, nie wypominając, ale masz świadomość, że jest presja wyniku wynikająca z oczekiwań kibiców.
No, okej, no i? No dlaczego to jest? Powiedz mi, dlaczego to jest?
Presja wyniku wynikająca od właściciela. Różna jest struktura tych klubów w Polsce, ale chociażby to. I to też ma wpływ na to, że budowa tych zespołów jest podporządkowana temu, żeby zagrać jednak w tej lidze europejskiej, zdobyć trofeum, tytuł.
No ale w Lidze Europejskiej ten przepis nie obowiązuje. W związku z tym nie ma tutaj żadnego zagrożenia dla...
No ale żeby zdobyć tytuł albo miejsce w Superlidze, ten przepis ma istotne znaczenie.
No tak, ale nie chcesz mi powiedzieć, że ten przepis spowoduje, że na przykład Wisła Płock będzie miała problem ze zdobyciem drugiego miejsca, bo taki jest cel klubu.
Nie o tym chcę rozmawiać.
No ale no bo wiesz, ty powiedziałeś, że są ambicje i tak dalej, i tak dalej. Kielce będą zawsze walczyły o zdobycie Pucharu Polski i Mistrza Polski, oni to publicznie deklarują i jakby, no jeśli popatrzysz na ich politykę, to dla nich to nie ma problemu. Mają Olejniczaka, mają Surgiela, mają teraz Domagałę, wezmą jeszcze sobie jakiegoś jednego z SMS-u, pewnie, nie wiem, Wasiaka albo kogoś i...
No, polityka transferowa czy polityka klubu, no to jest każdy klub ma swoją indywidualną, no bo zakłada jeden klub, że będzie grał tylko polskimi zawodnikami, będzie grał młodzieżowcami na przykład. Inną politykę mają zespoły, które chcą aspirować do tych miejsc, załóżmy 1-6.
Oczywiście, każdy klub ma swoją politykę, tylko później ten klub nie może płakać, że to przepis mu zabrania, bo na przykład...
Ale czy nie uważasz, że przepisy, które są narzucane, czyli są obowiązkowe, jednak wprowadzają tak zwane kajdanki i
Znaczy widzisz, ty patrzysz na to z punktu widzenia problemu, jaki będzie miał trener pierwszego zespołu. A ja patrzę z punktu widzenia współodpowiedzialności najlepszego klubu Polski, który jest finansowany z pieniędzy również spółki Skarbu Państwa i powinien wziąć odpowiedzialność za losy reprezentacji. Bo jeśli stać nas na sprowadzenie bardzo sympatycznego i fajnego Serba 17-letniego i poświęcić mu ogromne ilości cierpliwości, żeby go doprowadzić do seniorskiego grania, to dlaczego tego nie możemy zrobić z najlepszym jakimś absolwentem SMS-u? A takich leworęcznych było kilku. Widomski, jest Wasiak, jest jeszcze paru. Oni się nie nadają? A ten się nadaje?
znaczy personalnie nie będziemy rozmawiać, bo to jakby nie o to chodzi.
Znaczy, ja tylko mówię o tym,
Jeżeli klub czy Ludzie odpowiedzialni w danym klubie, bo nie będziemy się zamykać tutaj na jeden czy dwa kluby w tym wypadku,
Nie, no ja wspomniałem, są Islandczycy, są Nigeryjczycy.
to jeżeli będzie im pasował, no to będzie zapraszany na testy, będzie zapraszany na spotkanie z trenerami pierwszej drużyny i będzie próbowany. Moim zdaniem, jeżeli by pasował do klubu, to na pewno byłby rozważany jego czy transfer, czy angaż, jeżeli jest wychowankiem.
To powiedz mi, po co jest, jaki jest sens prowadzenia szkolenia młodzieży w klubie? Czy to ma być tylko taka misja, żeby odciągnąć dzieciaków od, nie wiem, od komputera? To się nie uda. To idąc tą drogą, my nie będziemy zwiększali ludzi uprawiających, czy młodzież uprawiającą piłkę ręczną, tylko będziemy ją zniechęcać. Dlatego, że szkolenie bez dania perspektyw rozwoju, bez dania pokazania, że ty możesz, nie wiem, grać w Lidze Mistrzów, ty możesz grać w pucharach, ty możesz spotkać się z największymi gwiazdami.
Znaczy,
Jeśli to odbierzesz młodzieży, to szkolenie nie ma sensu, to nie ma sensu wydawać pieniędzy.
nie. Znaczy, jeżeli zawodnicy, młodzi zawodnicy trenują i są trenerzy, którzy rozwijają ich talent i umiejętności, na pewno im pokazują, że waszym celem jest bycie w jednej, drugiej, trzeciej drużynie. Jest waszym celem, ambicją i marzeniem na pewno być zawodnikiem z orzełkiem na piersi, ale nie można wprowadzać na siłę przepisu w Superlidze, akurat w rozgrywkach ligowych, tylko dlatego, żeby, nie wiem, stworzyć rynek dla SMS-ów, bo też tak można na to spojrzeć.
Być może, bo jeśli w tej chwili mówi się, że mamy bardzo mocno utalentowany rocznik 2004-2005 i ci zawodnicy, już jedno pokolenie żeśmy takie zmarnowali, to jest to pokolenie, w których był Damian Przytuła. Jeśli się popatrzy na młodzieżowych mistrzostwach Europy, jacy zawodnicy grali wtedy w innych reprezentacjach i jacy zawodnicy w reprezentacji Polski, to właśnie ci z reprezentacji Polski wylądowali w klubach gdzieś tam na dole Superligi, a ich rówieśnicy ze Słowenii, z Węgier są w tej chwili gwiazdami, można powiedzieć. Natomiast ja będę się upierał, że ten cały system, ten przepis jest jakby, no nie wiem,
Znaczy, jakby spojrzał trochę wstecz na lata 90., gdzie Wisła Płock zdobywała tytuł mistrza Polski, wcześniejsze medale na początku lat 90. brązowy, chociażby twojego udziału, to tam był naturalny proces wchodzenia do drużyny, Mówi się, że też w dużej mierze zostało to te medale zdobyte dzięki wychowankom. Ta piramida szkoleniowa wyglądała tak, jak wyglądała. Dzisiaj świat się zmienił, świat szkolenia też się zmienił. No i pytanie jest, czy nie lepiej jest wrócić do korzeni i do zbudowania piramidy szkoleniowej w klubach w taki sposób, żeby zawodnicy młodzi naturalnie byli dopasowywani do drużyny, wchodzili w te drużyny, awansowali, bo wielu trenerów powie, że nie metryka jest najważniejsza, a umiejętności, przygotowanie, zdolności do gry, dyspozycja dnia.
Tak, jeśli słyszę coś takiego, co ty przed chwilą powiedziałeś, to my mówimy, że to nie trener mówi, tylko selekcjoner. Czyli ktoś, kto mówi tak, ja sobie wymyśliłem taki sposób grania i do tego sposobu grania potrzebuję zawodników z takimi, z takimi umiejętnościami i sobie ich dobieram. Ty mi nie pasujesz. To jest selekcjoner, nie trener. Trener to jest taki, który powoduje rozwój zawodnika. I my nie musimy wracać do lat 90. Cofnijmy się do roku 2010, kiedy zostałem prezesem i miałem spotkanie z Edkiem Kozińskim, który powiedział do mnie coś takiego. Pamiętaj, teraz władza jest w twoich rękach. Tobie kiedyś dał ktoś szansę, teraz ty musisz dać szansę chłopakom, których masz pod sobą. A masz kilku bardzo uzdolnionych. I ja nie miałem najmniejszych skrupułów podpisania kontraktów z Kamilem Syprzakiem 18-letnim, posłuchaj, i Pawłem Płaczkowskim 17-letnim, kiedy Lars Walter powiedział, i ty chcesz, żebym ja z Młokosami rywalizował z Kielcami? Ja mówię, nie masz wyboru. Będą oni drugimi na pozycjach i oni będą skazani na granie.
Znaczy, okej. I tu dochodzimy do kolejnego takiego obszaru, gdzie cały czas mówię, że to było naturalne.
Nie, to nie było naturalne.
Było naturalne, no bo zostali wybrani tacy, którzy zasługiwali na tą grę,
Bo to jest... Nie, oni wtedy nie zasługiwali, bo można było ściągnąć...
ale był w nich potencjał.
Tak, no a to jest zupełnie coś innego, bo w tym czasie na tę pozycję było po 4-5 obcokrajowców zdecydowanie lepszych niż oni. Tylko że to jest pewna polityka, którą prowadzi klub i narzuca trenerowi, że okej, ja wiem, że ty byś chciał lepszych, ale to ci będą grali.
No tak to się odbywa.
Nie no, ja tego nie neguję.
No, przynajmniej tak to było w moim przypadku.
I w drużynach, które obserwujemy w Superlidze, też i tych topowych są młodzieżowcy, którzy dostają swoje szanse, w których trenerzy, sztaby szkoleniowe widziały potencjał na grę, na rozwój i na pokonywanie kolejnych szczebli w fachu, jakim jest piłka ręczna. Nie jest to łatwy fach, przyznasz, ale nie było to wymuszone. A teraz jakby będzie wymuszony proces przejęcia młodych zawodników. Ja wiem, że to jest danie szansy, to niewątpliwie w tym jest, ale cały czas zastanawiam się, czy jeżeli byłby naturalny proces rozwoju drużyny i młodych zawodników, czy nie byłoby to lepsze? Czy jednak trzeba taką regulację wprowadzać?
Ja uważam, że jest sens wprowadzenia tego w tym momencie. Dlatego, że wszyscy jakby reprezentujemy piłkę ręczną, prawda? Ogólnie rzecz biorąc, jesteśmy w tej rodzinie piłki ręcznej. I tak jak powiedziałem, jeśli chcemy, żeby piłka ręczna coś znaczyła w naszym kraju, to sukcesy i to systematyczne sukcesy musi osiągać reprezentacja. I jeśli najlepsze kluby w Polsce zlekceważą to i nie wezmą na siebie obowiązku rozwoju właśnie tych 18-19-latków, ja nie mówię, że każdy, ale z tych SMS-ów na pewno wybierze się jakichś zawodników utalentowanych, którzy u boku tych gwiazd, które są w zespołach, będą się rozwijały.
Okej. Cały czas mnie zastanawia, czemu ten ciężar chcesz przełożyć tylko na dwie, trzy ekipy w Superlidze. Moim zdaniem im lepsza będzie cała liga, tym więcej będzie miała i czerpała z tego reprezentacja.
No tak, ale jeśli popatrzysz na przykład, nie wiem, no weźmy pierwszego lepszego Chrobrego Głogów, masz Paterka, masz Grabowskiego, masz Kosznika, jeśli weźmiesz Wybrzeże Gdańsk, masz Tomczak jest tam w tej chwili.
Czyli nie brakuje tych zawodników, a
Nie, tylko że ci zawodnicy, z całym szacunkiem dla tamtych klubów, oni w pewnym momencie mogą być wyróżniającymi się zawodnikami, ale oni reprezentacji nie zbawią. A Daszek się starzeje, Krajewski się starzeje. Nie.
nie mów tego na głos.
Nie, no słuchaj, z każdym sezonem są starsi, prawda?
Nie, żart. Nie no, na pewno.
I dobrze by było, żeby w przeciągu następnych 3-4 lat ktoś z tych topowych klubów zasilił reprezentację na poziomie gwiazdy.
Bo zobacz, jeśli popatrzymy na transfery na przykład zagraniczne w tym sezonie, kto wyjeżdża z Polski? Wyjedzie Rogulski do Grecji, wyjedzie Zarzycki do Francji.
Bis.
Mówi się o Bisie, mówi się o Gogoli, który też wyjedzie.
Morawski.
Mówi się o Beckmanie, Morawski, no to już wiadomo, że wypłynął.
Morawski wyjedzie.
Ale to są wszystko zawodnicy już w przedziale 24+. Jeśli patrzymy na tych absolwentów, powiedzmy SMS-u, czy tych, którzy kończą szkolenie juniora, 18-latków, jeśli im nie zapewnimy, a wychodzi na to, że najlepsze kluby nie za bardzo się... Znaczy
Znaczy no teraz będą zobowiązane jakby do stworzenia platformy takiej rozwoju dla tej grupy zawodników, którą w naturalny sposób poprzez regulację będą miały u siebie.
I to tym bardziej, że jeśli ta reprezentacja z 2004, z 2004-2005 rocznik pokonuje Danię, pokonuje Węgry, rówieśników z nacji, które stoją tam troszkę wyżej niż my, to jest chyba sygnał, że ci zawodnicy coś potrafią.
No wiesz dobrze, że jakby rozdział pomiędzy piłką tą seniorską a juniorską jest dosyć duży i nie zawsze to, co funkcjonuje w juniorskim świecie, później się przełoży na...
Michał, proszę, proszę, to jest tak, jakbyś chciał porównywać, ale poczekaj, to jest tak, jakbyś chciał porównywać tego, który skończył maturę, z tym, który skończył studia.
Ale okej, dobra.
Oczywiście, że ten, który skończył studia, jest lepszy i ma większą wiedzę niż ten, który skończył maturę, ale ten, który skończył maturę za 3-4 lata, kiedy będzie kończył studia, powiedzmy Politechnikę, może się okazać zdecydowanie lepszym inżynierem niż ten, który już jest 4 lata po ukończeniu studiów. I to jest to porównywanie, że 18-latek jest gorszy od 24-latka.
Także, tylko...
Oczywiście, że jest.
Ale ja tego nie powiedziałem.
No ale powiedziałeś, że jest różnica między tą.
Znaczy nie, no mówimy o dwóch różnych jakby okresach. No to w juniorski świat, juniorska piłka rządzi się swoimi prawami, nazwijmy to w ten sposób. Seniorska piłka w każdej dyscyplinie tak jest. Z tej grupy juniorów na pewno znajdą się tacy zawodnicy, którzy zrobią 1, 2, 3 kroki do przodu i znajdą się w reprezentacji A.
Trener Koziński zawsze nam powtarzał, żeby nauczyć się czytać, trzeba zacząć czytać. Jeśli chcesz się nauczyć seniorskiej piłki, musisz zacząć grać w seniorskiej piłce. Jeśli nie będziesz grał w seniorskiej piłce, to się jej nigdy nie nauczysz. Cały czas wracamy w naszej dyskusji do punktu spojrzenia na ten przepis. Ty cały czas postrzegasz go, że to jest narzucony administracyjnie problem, który będzie powodował, że tak powiem, nie przyniesie nic dobrego.
No tak się umówiliśmy.
<laughs> Natomiast ja uważam, że na ten przepis trzeba spojrzeć przez współodpowiedzialność za przyszłość reprezentacji Polski. Bo reprezentacja Polski to nie jest reprezentacja związku. To jest nasza reprezentacja. Dzisiaj jest Rąbel, za chwilę będzie ktoś inny, ktoś inny będzie prezesem związku. Ci ludzie będą się zmieniać, ale to ciągle będzie nasza reprezentacja. I jeśli chcemy zawsze w styczniu przed telewizorami oglądać fajne mecze z elitą europejską, to sami musimy o to zadbać. A ja w tej chwili jakby nie widzę wśród najlepszych zespołów Superligi, żeby one tak bardzo chciały wziąć tą współodpowiedzialność za reprezentację.
O przepisie chyba już dużo powiedzieliśmy, nasze argumenty poznaliście. Zobaczymy, kiedy w ogóle poznamy regulację i jak ona będzie wyglądała.
A może w ogóle jej nie poznamy?
Może jej w ogóle nie poznamy. W każdym razie no tyle pokazaliśmy zagrożeń, może nie tyle co zagrożeń, co tej jednej i drugiej strony medalu. O, może w ten sposób. Nie wiem, czy się zgodzicie z tym, co mówiliśmy. Macie też prawo do własnego zdania i na nie czekamy. Ciekaw jestem, jak to w najbliższym czasie wyjdzie. No jak to mówią, jak się nie przewrócisz, to się nie nauczysz.
Ja bym proponował, żeby, jeśli ten przepis wejdzie w życie, żeby go potraktować jako pewnego rodzaju kierunkowskaz. Bo on siłą rzeczy spowoduje, że prezesi, dyrektorzy sportowi, trenerzy będą musieli spojrzeć troszeczkę za siebie, co się dzieje u nich, jeśli chodzi o szkolenie młodzieży, bo to z nich będą musieli korzystać. Będą również musieli się przyjrzeć, kto trenuje tą młodzież, bo wielokrotnie jest tak, że tą młodzieżą zajmuje się Jasiek, Zdzisiek czy Ignacy, bo im trzeba dać pracę, a teraz może warto zainwestować w...
No ale tutaj jakby wracasz do tego fragmentu naszej rozmowy, o której mówiłem, do tych podstaw, powrotu do korzeni, do tej piramidy szkoleniowej, takiej z podstawami, z tym kolejnymi etapami do wejścia na szczyt, do drużyny, aż do reprezentacji.
Bo trener juniora i młodzieżowca jest, że tak powiem, najważniejszą osobą w jego rozwoju.
Ależ oczywiście, bo on jest na etapie, kiedy on się rozwija, on jest jego kolegą, jego przyjacielem, jego trenerem i jest bardzo ważny.
Znaczy on kształtuje go jako sportowca, bo ten junior, który trafia do pierwszego zespołu, to tak naprawdę on trafia pod ręce selekcjonera, nie trenera. Jeśli się patrzy w tej chwili na częstotliwość grania, że to jest powiedzmy co 2-3 dni, to my tam nie mówimy o trenowaniu, my mówimy o jakby utrwalaniu umiejętności, które się nabyło wcześniej.
Szaleństwo.
I dzisiejszy handball wymaga, żeby tą młodzieżą zajmowali się naprawdę specjaliści, którzy wiedzą, czego nauczyć i jak nauczyć. I może zamiast sprowadzać jakiś, finansować jakiś kolejny zagraniczny transfer, może lepiej przeznaczyć te pieniądze. I to uważam, że powinny być jakieś naprawdę rozsądne pieniądze, bo jeśli rzeczywistość jest taka, że ci, którzy zajmują się, trenerzy, którzy zajmują się polską młodzieżą, zwykle jest to tak, że oni najpierw do południa są na zajęciach WF-u w szkole, później jakaś akademia i wieczorem jakieś zajęcia w klubie. To jest zajęcie dla pasjonatów. To nie jest zajęcie dla profesjonalisty. Profesjonalista, który jest odpowiedzialny za szkolenie młodzieży, który jest rozliczany za to, żeby dostarczać zawodników do pierwszego zespołu, on musi mieć stabilizację.
Pełna zgoda. Także ciekaw jestem, jakie jest, razem z Andrzejem ciekawi jesteśmy, jakie jest wasze zdanie, czy regulacja powinna być obowiązkowa, czy jednak wynikać z naturalnego procesu rozwoju zawodników i jednak powinna być takim impulsem dla klubów, żeby patrzyli wstecz i myśleli o rozwoju swoich zawodników, czyli prowadzenia systemu szkoleniowego i rozwoju zawodników w sposób racjonalny, ustabilizowany, przemyślany, no i taki od podstaw do szczytu.
Tak, a ja mam tak, żeby już powiedzmy na koniec naszego programu, żeby to wybrzmiało, że o rozwój naszych utalentowanych 17-18-letnich juniorów nie zadba ani Niemiec, ani Francuz, ani Hiszpan, ani żadna inna nacja. To my sami musimy o nich zadbać i dawać im perspektywy rozwoju w seniorskiej piłce, bo w przeciwnym razie dzieci i młodzież będą się od piłki ręcznej odwracały i to źródełko, które i tak jest powiedzmy niezbyt bogate w zasoby ludzkie, zacznie jeszcze bardziej wysychać.
Czekamy na Wasze opinie. Ja Ci dziękuję za rozmowę i za wspólny dialog. Mam nadzieję, że nie zanudziliśmy obserwujących.
Znaczy, jest to jakby powiedzmy zapalnik pod ten przepis, ale jesteśmy bardzo ciekawi waszych opinii i jestem przekonany, że wielu jakby aspektów nie byliśmy w stanie uwzględnić i z wielką przyjemnością I czekamy na Wasze komentarze.
Oczywiście. Bardzo dziękujemy za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia mówią
Andrzej Miszczyński, Time Out.
Michał Kublik, radiomixx.pl.